To, żeby głośno, wyraźnie się otworzyć, to ja zaczynam. 1, 3! Będziemy liczyli do 3. Tu mamy? Pewnie. No dobra, trochę was podpuszczałem, nie tłumacząc do końca tak, że po trójce znowu jedynka i tak na przemian. Zobaczycie, będziemy się bawić 1,5 godziny. Fantastyczna sprawa. Okej, to zacznijmy. Jeszcze raz. Ja zaczynam. 1, 3! <laughs> Są uparciuszki tam. Jeszcze raz. 1, 3, 2. Okej, dobra, a teraz wejdźmy stopień wyżej i wymyślmy sobie słowo, jakie będziemy mówili zamiast dwójki. Jakiekolwiek. Śmiało. Błysk intelektu. Niczym kryształ. Pewnie, dupa, chociaż. Dobra, czyli zamiast dwójki dupa, wiadomo. Ja zaczynam. 1, 3, dupa! Okej, super. Wejdźmy jeszcze stopień wyżej i wymyślmy sobie, jakie słowo zamiast trójki będziemy mówili. Śmiało, spoko, śmiało. Proszę? Serce, no wiadomo, z dupy do serca. Jest nawet takie powiedzenie chyba, nie? Dupa czy żołądek, coś tam było tam. Że serce i podroby jakieś tam. Spoko, dobra. Czyli zamiast dwójki dupa, zamiast trójki serce, okej? Na zasadzie kontrastu, wiadomo. To ja zaczynam. 1! Serce! Dupa! Okej, i level ultra hard. Co wymyślimy zamiast jedynki? Noga? Żeby to się wszystko, że tu noga, serce, dupa. No chodzi czyli co tam pani mówi? Nie, już pani już teraz wszyscy słuchają, to już nie, tak? Dobra, okej, to niech będzie noga, czyli zamiast jedynki noga, zamiast dwójki dupa, zamiast trójki serce. Ja zaczynam. Noga! Serce! Dupa! No i można się bawić bez alkoholu? Można, tylko po co? <laughs> Jest tam niezmiernie miło. A proszę pana, a ci tam tak z boku, to są zboki?
Tak? No, no, no.
Czy to jest jakiś rodzaj kwarantanny?
Prawdopodobnie chodzi tutaj o mieszkańców Lubska.
To ja w dupie.
To niedaleko, no.
O! Tato ma przygodę w życiu, nie?
Łapie ostrość. Albo chce mu załadować z bani.
Albo to, albo to, no.
Ja nie rozumiem. Proszę spojrzeć na tę twarz. Toż to jakaś abstrakcja. Ja mam na to patrzeć?
To proszę mi zrobić z tym zdjęcie.
Ale przepraszam, z czym?
Z fleszem.
Też by się chciała załapać na zdjęcie.
Zdjęcie czego?
Czegokolwiek.
Trudno.
Boże, ciebie nie ma, bo jesteś głupi.
Nie?
Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Mhm. A propos ser pleśniowy.
Tak?
To mnie przestraszyła. No pamiętaj się, no.
W przypadku pani Ani pewnie chodzi o ser pleśniowy.
No właśnie, tak.
A propos pleśni, to ja dzisiaj rano myłam zęby.
Tak?
Aha.
No.
Tak, z tym, że górnych nie umyłam.
Dlaczego?
No bo nie mam.
To się zgadzało, tak?
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. A co to za taka piękna młoda dama z wąsem?
Mhm, gdzie?
Tam.
A, tam. A, to jest, proszę pana, Damian z Łasiczką.
A ja wiem, to samo tylko.
Dokładnie to jest to samo.
Wspaniałe to muzeum, czuję się jak podczas jakiejś wielkiej podróży, a sama dużo podróżuję. Raz to nawet byłam w Brazylii i mi dali w Rio.
O, była pani na Copacabana?
Tak, byłam kopana, no. Za banana. Czułem się wspaniale.
I a propos spaniele, to mnie ostatnio pogryzł pies Mango.
Chyba dingo.
Bingo.
I coś się stało?
Tak stało się. Wścieklizna się stała.
No.
Ojej, straszne.
No tak, biedaczek musiał grać za wścieklizną. Wiecie?
No, będzie skandal, bo mnie tu gdzieś 5 zeta wypadło i się gdzieś wkulało teraz i co ja mam szukać tego?
Czemu? Do Biedry nie wejdziesz.
Proszę?
Do Biedry cię nie wpuszczą.
<laughs> Ja mam na bilet do biedy. Miałam przygotowane na zwierzęta, bardzo lubię zwierzęta, jak mogę, to pomagam. I miałam piątkę przygotowaną na dwa żubry i...
No dobrze.
Do torebki, żeby się wkulało i bez sensu się zapięło zamek.
Sprytne 500.